Zadanie dziesiąte. Wyznacz wartość wyrażenia 6 silnia razy 10 dzielone na 2 silnia. Jeżeli chcemy wyznaczyć wartość takiego wyrażenia, możemy zastosować kilka metod. Metody to omawiałam przy okazji rozwiązywania poprzednich zadań. Jeśli jeszcze ich nie widziałeś, nie widziałaś, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Znajdziesz w nim link do mojej playlisty, w której zamieszczam wszystkie pozostałe zadania z silni. Żeby wyznaczyć wartość tego wyrażenia z zadania 10, to ja wykorzystam w mojej ocenie najprostszą metodę. Przekształcę licznik, a dokładnie przekształcę na razie 2 silnia, 6 silnia, w taki sposób, żeby tutaj się znalazło 2 silnia. I 6 silnia to jest dokładnie to samo, co 2 silnia razy 3, razy 4, razy 5 i razy 6. No i razy 10 przepisuję bez zmian i w mianowniku mamy 2 silnia. Teraz mogę dokonać skrócenia, czyli skracam 2 silnia i 2 silnia, tutaj mi zostają jedynki. Takiego skrócenia mogłam dokonać dzięki temu, że w liczniku mamy iloczyn. Czyli w gruncie rzeczy my tutaj otrzymujemy 2 razy 3 razy 4 razy 5 razy 6 razy 10. No i całość dzielimy na 1, czyli w gruncie rzeczy my tutaj również otrzymujemy taką wartość jak... I teraz popatrz, no, możesz to oczywiście policzyć sobie w pamięci, ale możesz wziąć kalkulator. 2 razy 3 razy 4 razy 5 razy 6 i razy 10 to jest 3600. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych moich filmów związanych z silnią, ale także na moim blogu ilonabednarska.pl znajdziesz inne zadania z innych działów z matematyki. Pamiętaj o subskrypcji kanału, pamiętaj o lajkowaniu filmów, dodawaniu komentarzy, a przede wszystkim materiałami dziel się z innymi osobami, które uczą się matematyki.